Nawet dzisiaj rozmawiałem z Romanem przez telefon i pytałem się, od jakiego czasu produkowana jest pompa ciepła na propan przez firmę Acond. I okazało się, że 8 lat temu były pierwsze pompy, które już były na propan. Około 6 lat temu pojawił się po raz pierwszy model Grandis Pro z modulowaną sprężarką. Około 4 lat temu pojawiła się pompa Acond Grandis, czyli ta pompa po prostu, przy której stoję, a w tym roku pojawił się na polskim rynku model Economis. Dlaczego właśnie w ogóle wspominam o tym, że to było tyle lat temu? Dlaczego? Dlatego, że jeśli Państwo obserwują rynek, to 5 lat temu nikt nie słyszał w Polsce o pompach propanowych. Była jedna firma Kołton, którą ja kojarzę, że produkowała wtedy już pompy na czynnik R290, ale cały rynek zareagował około 2 lata temu dopiero i pojawiły się pierwsze pompy ciepła takich producentów jak LG, takich producentów jak Viessmann, Nibe. A tutaj trzeba zwrócić uwagę, że tacy potentaci jak na przykład Daikin dopiero w 2025 roku wypuścił swoje urządzenie, Panasonic w tamtym roku, a na przykład taka firma i duży potentat światowy jak Toshiba do dnia dzisiejszego jeszcze nie ma tych pomp. A tutaj Acond ma już doświadczenie 8 lat w produkcji pomp ciepła na czynnik R290 ze sprężarką modulowaną.